Siemanko, ja jestem Dawid, jest to drugi odcinek z gry Shakes and Fidget i dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło na moim koncie. Uzbierałem trochę monet i ulepszymy moją postać, mojego zwiadowcę. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, wybrałem zwiadowcę jako klasa naszej postaci. Poprzedni odcinek był bardzo długi, ten chcę, żeby był troszkę krótszy, aczkolwiek nie za krótki. Jak widzicie, awki zrobiłem poza odcinkiem trochę. Oczywiście bierzemy to wszystko na expa tutaj, bo exp jest ważny, żeby wbić ten 10. level. Tak jak mówiłem wam, albo w sumie nie mówiłem, nagrywam te wszystkie filmy na zapas. Tylko po prostu... A, to takie skomplikowane trochę, bo jakby nie wrzuciłem jeszcze tamtych odcinków, a nagrywam już te kolejne z nowej serii, ja jeszcze nie wrzuciłem... Dobra, nieważne, później się na kanale zobaczycie, jak to się będzie wydarzyło, jak to się wydarzy w sumie. Nieważne, bierzemy tutaj wszystko na expa. Awkę zjedziemy do końca. Ten da dużo nam. Tutaj ta książka będzie ciekawa. Dobra, 400 to weźmiemy. I zjechaliśmy awkę do zera. Dobra, słuchajcie. Zbrojownia i teraz tak. Ulepsz inteligencja. Sprzedaj. To zostawiamy na razie. I teraz w co idziemy? Obrona, obrażenia. Na pewno w HP trzeba zainwestować. Żeby mieć dużo HP i w zręczność. Dobra, ale ulepszanie. No i się skończyło. Tu jakieś fajne łuki, a nie, nie fajne, dobra, nieważne. No i co, to było na tyle w tym odcinku. Zagramy sobie jeszcze jeden loch, a nie, w sumie nie możemy. No i co, widzimy się już jutro. Kręcimy kołem i widzimy się już jutro albo pojutrze. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. I trzy grzybki.